Motyw wędrującego zabójcy potworów znany jest fantastyce od lat. Schemat jest prosty, ale sprawdzony. Wynajęty profesjonalista, zaciułany przez wieśniaków za skórniaki, rozprawia się z problemem. Zdarza się, że poza szlachtowaniem monstrów cierpi on na przypadłość rezonerstwa i odburkiwania pretensjonalnych, umoralniających frazesów. Niekiedy też angażuje się w politykę, mydląc oczy naiwnych deklaracjami o neutralności. A co jeśli by tak odrzeć protagonistę ze wszystkich tych oklepanych naleciałości i podejść do tematu bez silenia się na wydumaną głębię? Animacja o dźwięcznym tytule Claymore proponuje takie nowatorskie rozwiązanie i robi to w bardzo przekonujący sposób. dwudziestosześciodcinkowe anime nie zamierza stanowić komentarza w jakiejkolwiek kwestii. Dostarcza za to krwawą i mroczną rzeźnię w konwencji dark fantasy z konkretnymi dialogami i jeszcze bardziej konkretną fabułą. Nie do końca odartą oczywiście z nieśmiało wręcz stawianych pytań, na które widz powinien odnaleźć odpowiedzi sam. Na rozległym kontynencie obejmującym mroźne pustkowia, gęste lasy i targane burzami pustynie nie miało ochoty, lub nawiasem mówiąc warunków, powstać jakiekolwiek większe państwo. Mamy tu do czynienia z czymś w rodzaju sieci niepodległych miast oraz przyległych do nich wiosek cieszących się względną niezależnością. Wielka polityka, nawet jeśli w przeszłości bezlitośnie poświęcała pionki i przesuwała ważne figury po zbroczonej krwią szachownicy, odeszła w zapomnienie. Wydawałoby się więc, że w Claymore twórcy sprezentowali nam anarchokapitalistyczną utopię lub chociaż minarchistyczną wizję państwa jako stróża nocnego zapewniającego podstawowe swobody obywatelom. Ci jednak żyją w permanentnym lęku. Strach ten wyzwalają jednak niepukający nad ranem do drzwi poborcy podatkowi, cykliczny nieurodzaj, czy też watażkowie ostrzący sobie zęby i miecze na władzę. Mieszczanom i wieśniakom sen z powiek spędzają potwory, żywiące się ludzkimi wnętrznościami. Potwory określone mianem Joma. Wywołujące powszechną trwogę bestie poza konsumpcją serc, płuc oraz wątrób upodobały sobie zwłaszcza ludzkie mózgi. Te poza niewątpliwymi walorami smakowymi zapewniają bestiom również wspomnienia oraz pozwalają przyswoić wygląd, jak również niektóre zachowania pożartych przez siebie ofiar.
Joma może tym samym całymi latami podszywać się pod nieszczęśnika i nie wzbudzać podejrzeń jego rodziny lub przyjaciół. I czyni to, dopóki nie znajdzie nowego żywiciela lub nie zechce się ujawnić, by eksterminować całą populację danego terytorium. Szybko okazuje się więc, że podzielona i niechętna do współdziałania ludzkość w obliczu tak bezwzględnego wroga jest zupełnie bezradna i skazana na nieuchronną zagładę. Iskrę nadziei na lepsze jutro przynosi jej tak zwana organizacja. Niezależny i pozbawiony transparentności organ powołany do skutecznej eliminacji niezapraszanych pod strzechy gości. Organizacja słynie z dwóch rzeczy: profesjonalnie wykonanej roboty oraz zdzierającego koszulę cennika w zamian za wykonane usługi. Obydwiema rzeczami zajmują się genetycznie zmodyfikowane, jasnowłose wojowniczki o diabelskim spojrzeniu oraz anielskiej aparycji. Tytułowe Claymore. Łącznie Claymore jest czterdzieści siedem i każda z nich opiekuje się jednym z czterdziestu siedmiu wydzielonych dystryktów. Hodowla Claymore przebiega w wielkich bólach oraz cierpieniu zebranych z miast lub szlaku sierot płci żeńskiej, nierzadko powodując śmierć niczego nieświadomych dziewczynek. Organizacja dawno temu odkryła bowiem sposób, by pokonać Joma ich własną bronią, transformując dziewczęta w ogniwo między człowiekiem a potworem. Przemienione półmutanty poza jasnymi włosami, wielkimi mieczami, nadludzką siłą, szybkością oraz zadziwiającymi zdolnościami regeneracyjnymi otrzymują w pakiecie także niespokojne usposobienie, nierzadko prowadzące do przemiany w tak zwane przebudzone. Przebudzone bynajmniej nie odmawiają pacierza ani rygorystycznego kodeksu Claymore nakazującego im pod żadnym pozorem nie zabijać ludzi. Claymore z racji owianego tajemnicą procesu tworzenia są bombami z opóźnionym zapłonem. Kiedy Claymore zbliża się do progu swej wytrzymałości, spaczony organizm proponuje jej transformację w potwora. Ostateczna broń ludzkości w walce z jej koszmarnym przeciwnikiem po wydostaniu się spod kontroli może przynieść jej zgubę, z czego nawiasem mówiąc organizacja doskonale zdaje sobie sprawę. Protagonistką tej niewesołej historii jest Claymore o numerze czterdzieści siedem i zdecydowanie rzadziej używanym imieniu Claire. Oziębłą, enigmatyczną i stroniącą od kontaktu z ludźmi zabójczynię Joma poznajemy z perspektywy chłopaka nazywanego Raki. I w tym momencie zawiązuje się też akcja. Zafascynowany blondynką dzieciak, narażając własne życie, obserwuje Claire przy jej, zdawałoby się, rutynowej pracy. Prędko okazuje się, że los rzuci tę dwójkę naprzeciw sobie na dłużej, a każdy z nich wyniesie z podróży odmienne doświadczenia.
Historia ukazana w serialu pozbawiona jest skomplikowanych intryg czy zwrotów akcji. Większość odcinków to zamknięte opowieści przybliżające widzowi specyfikę tego brutalnego świata oraz miejsce na czas dla dosyć licznych i ciekawych postaci pobocznych. Każdy kolejny wróg, z którym mierzy się Claire, jest potężniejszy od poprzedniego, a sama bohaterka, nienachalnie zastanawiająca się nad istotą swojej syzyfowej pracy i trapiącymi ją wątpliwościami, wykonuje ją z oddaniem i poświęceniem. W tym miejscu należy oddać twórcom sprawiedliwość i obsypać słowami uznania. Sportretowali postać kobiecą z krwi i kości, wzbudzającą nie tylko sympatię, ale i podziw oraz szacunek. Claire przedkłada czyny nad wygłaszanie bełkotliwych pretensji na nieironicznym, tak obecnym we współczesnej popkulturze, procesie oskarżycielskim ze wszechświatem. Claire pogodzona jest nie tylko z przygnębiającymi realiami, bezwzględnością pracodawców, a nawet i rychło spotykającym ją kalectwem.